Można powiedzieć, że pszenica jest jednym z fundamentów ludzkiej cywilizacji. Jest jednym z kluczowych źródeł pożywienia, które też odegrało niezwykle ważną rolę w przetrwaniu ludzkiego gatunku i rozwoju cywilizacji. I podobnie jak mleko oraz kilka innych produktów, pszenica zaczęła wzbudzać ostatnio wiele kontrowersji. Witam wszystkich na kanale Profil Holistyczny, gdzie rozmawiam na tematy dotyczące zdrowia. Nazywam się Mikołaj Nowak, jestem lekarzem, a społeczność YouTube'a poznała mnie już dzięki kanałowi o tematyce fitness. Pszenica jest jednym z najstarszych uprawianych zbóż. Początki tego zjawiska sięgają około 10 tysięcy lat wstecz, a pierwsze ludy, które nauczyły się tej czynności, pochodziły z rejonu tak zwanego żyznego półksiężyca. Pszenica szybko stała się podstawowym źródłem pożywienia, które dosłownie umożliwiało naszemu gatunku przejście z koczowniczego trybu życia do osiadłego. Innymi słowy, do stworzenia cywilizacji. Dzięki rolnictwu, w tym uprawie pszenicy, ułatwiony został dostęp do pożywienia. Pszenicę jedzono na różne sposoby, od wypiekania przez przetwory gotowane czy też do gotowania. Zaczęto też z niej tworzyć orzeźwiające napoje. Rozwój rolnictwa pszenicznego umożliwiał także gromadzenie zapasów żywności. Był to jeden z kroków milowych dla naszego gatunku, ponieważ po raz pierwszy ludzkość dostała narzędzie do przetrwania w czasach niedoboru. A nam Polakom uprawa pszenicy pozwoliła na zbudowanie imperium, w swoich czasach jednego z największych i najpotężniejszych w Europie. Do trawienia zbóż bardzo szybko zaadaptowały się też nasze żołądki. Być może dlatego, że pszenica sama w sobie jest bardzo wartościowym pokarmem. Jest świetnym źródłem błonnika, witamin z grupy B, minerałów takich jak żelazo i magnez oraz różnych fitozwiązków. Błonnik zawarty w pszenicy wspiera zdrowie układu pokarmowego, pomagając zapobiegać zaparciom i wspierając zdrową mikroflorę jelitową. Pszenica pomaga także w kontroli wagi, ponieważ błonnik zapewnia uczucie sytości, a to zapobiega przejadaniu się. Produkty, zwłaszcza z pełnoziarnistej pszenicy, cechują się wysokim indeksem sytości, a poza tym niskim indeksem glikemicznym. To natomiast oznacza, że na długo hamują apetyt oraz nie powodują gwałtownego wzrostu poziomu cukru we krwi. Wymienianie plusów jej obecności w diecie, które można udowodnić, zacząłbym od faktu, że może to przyczynić się do zmniejszenia ryzyka wystąpienia chorób sercowo-naczyniowych. Ale też z pewną uwagą. Na pewno błonnik i antyoksydanty zawarte w pszenicy pomagają obniżyć poziom cholesterolu. Pszenica zawiera takie fitozwiązki, które mogą pomóc w zmniejszeniu ryzyka niektórych nowotworów, w szczególności raka jelita grubego. Witaminy i antyoksydanty obecne w pszenicy wzmacniają natomiast układ odpornościowy. Z drugiej strony mówi się, że węglowodany, pieczywo czy produkty zbożowe tuczą. Ja natomiast mówię, że tuczy nadmiar i to jakiegokolwiek jedzenia. Węglowodany są ogólnie potrzebne, a nasze ciało znajdzie zastosowanie dla wszystkich ich rodzajów.
Węglowodany i produkty zbożowe stają się tuczące, ale tylko wtedy, kiedy nie będziemy w stanie oprzeć się ich smakowi. Dodatkowo, najbardziej kaloryczne dania bazujące na węglowodanach mają często potężne ilości tłuszczu, który w swojej objętości ma znacznie wyższą wartość energetyczną. Pszenica składa się głównie z węglowodanów, które stanowią około 55% jej składu i przyczyniają się do około 20% całkowitego spożycia kalorii dla wielu osób na całym świecie. Zawartość węglowodanów w pszenicy różni się w zależności od rodzaju i metody przetwarzania, przy czym pszenica pełnoziarnista zawiera około 60 g węglowodanów na 100 g produktu, podczas gdy mąka biała ma około 74 gramów. Głównym węglowodanem w pszenicy jest skrobia, która składa się z dwóch komponentów, amylozy i amylopektyny. Amyloza jest liniowym polimerem, natomiast amylopektyna jest rozgałęziona, co wpływa na teksturę i strawność produktów pszenicznych. To stosunek amylozy do amylopektyny może wpływać na indeks glikemiczny produktów pszenicznych. Choć tu też przypominam, że ta zmienna sama w sobie nie powinna być najbardziej obrazotwórczą w kontekście określania jakości produktów. Jakość węglowodanów w pszenicy określa nie tylko ilość, ale również ich rodzaj i obecność błonnika pokarmowego. Pszenica pełnoziarnista zawiera znacznie więcej błonnika, 11 gramów na 100 gramów produktu, w porównaniu do mąki białej 3 gramy, co jest korzystne dla zdrowia układu pokarmowego i może pomóc w regulacji poziomu cukru we krwi. Błonnik pokarmowy w pszenicy pełnoziarnistej może również sprzyjać uczuciu sytości, wspomagając w ten sposób kontrolę masy ciała. Nie zapominajmy też, że pszenica dostarcza organizmowi cały szereg witamin i minerałów, w tym witaminy z grupy B, żelazo, magnez i cynk, które są niezbędne do prawidłowego funkcjonowania organizmu. Skąd zatem biorą się wokół niej te wszystkie kontrowersje? Przede wszystkim, choć pszenica jest korzystnym źródłem węglowodanów dla wielu osób, to może także stwarzać zagrożenia zdrowotne dla niektórych jednostek. Węglowodany z pszenicy, a szczególnie gluten, mogą bowiem wywoływać pewne niekorzystne reakcje u osób z zaburzeniami jego trawienia, takimi jak celiakia czy nietolerancja glutenu nieceliakalna. Te schorzenia mogą prowadzić do stanu zapalnego i dyskomfortu żołądkowo-jelitowego po spożyciu glutenu. Przyrównałbym tą sytuację do mleka i osób, które nie tolerują laktozy. Chociaż też celiakia może z czasem przybierać bardziej gwałtowne formy. I warto dodać, że indeks glikemiczny produktów pszenicznych może się od siebie różnić. Dużo zależy od konkretnej partii produktu. Jakość plonów od jednego rolnika może być bowiem znacznie różna od drugiego.
Zwłaszcza produkty pszeniczne poddane dodatkowej rafinacji często mają wyższy indeks glikemiczny, co akurat prowadzi do szybkich wzrostów poziomu cukru we krwi. Stąd w przypadku konkretnych produktów może to stanowić pewien problem dla osób zarządzających cukrzycą lub insulinoopornością. Sporo mówi się też o stanach zapalnych wywołanych spożywaniem produktów pszenicznych, szczególnie w kontekście glutenu. Gluten, białko obecne w pszenicy, może być problematyczne dla niektórych osób, prowadząc do stanów zapalnych i innych problemów zdrowotnych. Białko C-reaktywne i interleukina 6 są markerami zapalenia w organizmie, a ich podwyższone poziomy mogą wskazywać na przewlekłe zapalenie związane z różnymi chorobami, w tym sercowo-naczyniowymi i cukrzycą. Dla większości ludzi, którzy nie mają wrażliwości na gluten, pszenica nie przyczynia się znacząco do stanów zapalnych. Niektóre badania wskazują, że pełnoziarniste produkty mogą wręcz obniżać poziom CRP i ogólne zapalenie. Jednak osoby z nietolerancją glutenu lub celiakią będą doświadczać zwiększonego zapalenia przy spożywaniu produktów zawierających gluten. Tak jak osoby z nietolerancją laktozy, jeżeli napiją się mleka. Co ciekawe, dla wielu osób gluten jest wręcz wybawieniem. Po obróbce przerabia się w produkt o nazwie seitan. Jest popularny w kuchni wegańskiej i wegetariańskiej jako zamiennik mięsa ze względu na swoją gęstą, mięsistą konsystencję i wysoką zawartość białka. Ma aż 75 gramów białka na 100 gramów produktu i być może nie jest to białko o pełnym aminogramie, za to sporo nadrabia ilością. Seitan powstaje poprzez wypłukiwanie skrobi z mąki pszennej, pozostawiając elastyczną, gumowatą masę glutenu, którą następnie gotuje się lub piecze. Kto w takim razie powinien unikać jedzenia pszenicy? Jeszcze raz, osoby z celiakią, autoimmunologiczną chorobą, muszą całkowicie eliminować gluten ze swojej diety, aby uniknąć uszkodzenia jelit. Również osoby z nieceliakalną wrażliwością na gluten powinny go unikać, aby nie mieć dyskomfortu i problemów zdrowotnych. Również osoby z alergiami na inne białka zawarte w pszenicy nie powinny jej jeść. I niezależnie od konkretnej nietolerancji, poza objawami pokroju problemów trawiennych mogą pojawić się nawet problemy z oddychaniem. Generalnie nietolerancja białek pszenicznych może objawiać się różnorodnymi symptomami, w tym bólem brzucha, wzdęciami, biegunką, zmęczeniem i bólami głowy. Przyczyny nietolerancji glutenu nie są w pełni zrozumiane, ale uważa się, że obejmują kombinację predyspozycji genetycznych i czynników środowiskowych, takich jak zmiany w mikrobiocie jelitowej. Dla wielu osób rozwiązaniem jest odstawienie białego pieczywa, ale też nie zawsze. Bo choć można powiedzieć, że pełnoziarniste pieczywo jest bogatsze w błonnik i składniki odżywcze, to też może być trudniejsze do strawienia dla osób z zespołem jelita drażliwego. Błonnik w pełnoziarnistych produktach może powodować u nich wzdęcia i gazy, tak jak u osób z nietolerancją glutenu.
Dlatego obydwa schorzenia bywają ze sobą mylone. Jeżeli masz zespół jelita drażliwego, to wybór odpowiedniego pieczywa może znacząco wpłynąć na komfort Twojego życia. Jest to schorzenie, które również powoduje ból brzucha, wzdęcia, zaparcia i biegunkę. Dlatego tak ważne jest, aby dobierać produkty, które minimalizują objawy i wspierają zdrowie jelit. W takim przypadku lepsze jest jednak białe pieczywo wytwarzane z rafinowanej mąki, gdyż ma niższą zawartość błonnika, co może być korzystne dla osób z IBS, szczególnie jeśli mają problemy z biegunką. W przypadku produktów pszenicznych warto też pamiętać o jakości, zwłaszcza pieczywa i makaronów. Nowoczesne rolnictwo i przetwórstwo pszenicy stawiają przed nami nowe wyzwania. Intensywne metody uprawy, mające na celu maksymalizację plonów, wiążą się choćby z intensywnym stosowaniem pestycydów i nawozów sztucznych, które mogą wpływać na jakość i bezpieczeństwo pszenicy. Ponadto procesy rafinacji usuwają z ziarna sporo wartości odżywczych, pozostawiając produkty będące w cudzysłowie mniej zdrowe niż ich pełnoziarniste czy tradycyjne odpowiedniki. Ciekawą alternatywą dla osób lubiących białe pieczywo, ale też stawiających na jakość, jest mąka oraz pieczywo z samopszy. Samopsza to starożytna odmiana pszenicy uważana za jedno z pierwszych zbóż uprawianych przez człowieka. Jest znana ze swoich unikalnych wartości odżywczych i lepszej przyswajalności w porównaniu do nowoczesnych odmian pszenicy. Chociaż nie jest to tradycyjne białe pieczywo, mąka z samopszy jest często mniej przetworzona i zawiera więcej błonnika, minerałów oraz witamin, takich jak wymienione wcześniej witaminy z grupy B, magnez i cynk. Można założyć, że przetwory z samopszy to taka pszenica, ale na sterydach. To był Profil Holistyczny, a teraz do następnego.